Jestem Oliwier, pochodzę z Głogowa i w fundacji zajmuję się współtworzeniem projektu Akademia Działaczy, ale także kilku takich mniejszych, pobocznych projektów, w których jestem liderem. Poznałem Kacpra na jednym wydarzeniu. Do fundacji dołączyłem z tego powodu, że szukałem jakiejś zmiany w swoim życiu, więc zachęcił mnie do tego, to była świetna decyzja. Dlaczego wolontariat? Ponieważ możemy zrobić coś dobrego dla drugiego człowieka, nie oczekując żadnego jakiegoś takiego wynagrodzenia, jedynie takiej satysfakcji z wykonanej pracy, ponieważ zdobywamy nie tylko cenne doświadczenie, kolejną, można powiedzieć, chęć pomocy innym, to jest taka iskra, która później zapala cały ląd.